Cześć wszystkim, tu kanał Złowieni. Jesteśmy dzisiaj na Górnej Słupi. Spróbujemy złowić.
Nie, no.
Może jakiś lipień się trafi. Próbujemy z Łukaszem dzisiaj z muchą. Tomek z Kubą próbują ze spinningiem. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Patryk z Łukaszem już łowią, ja z Kubą właśnie uzbroiłem sprzęt i będziemy za chwilę załapać. Pokaż, Kuba, co masz założone. Na co będziesz próbował dzisiaj?
Na miedzianą wahadłówkę.
Pokaż to wahadło. Takie małe wahadło. No.
Może coś akurat.
Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Może się coś złowi. Ja będę próbował na mepsa, biedroneczkę, dwójkę. Najskuteczniejsza na tą wodę.
Zaczynam.
Zaczynamy. Patryk z Łukaszem walczą ostro, może coś złowią. Na razie bez żadnych efektów.
Wszyscy.
Kuba też rzuca i rzuca i nic. Kuba, pokaż, jak twoja blaszka pracuje. Zobaczymy, jak ona pracuje. Gdzie ona jest, ta blaszka? Gdzie ty ją ciągniesz? Mam nadzieję, że coś złowimy. No jeśli nie, to trudno, też się tak zdarza.
Łukasz po drugiej stronie.
Łukasz tam idzie z drugiej strony. Też bez żadnego efektu.
Nic nie będzie, to trudno.
Patryk, jak efekty? Jak efekty, Patryk? Ani brania. Ile muszek urwałeś? Ile muszek urwałeś? Nieważne. Zrobisz sobie nowe, nie? Na razie karmisz je. Na razie je karmisz, tak?
Zanęcić trzeba.
Nęcisz, nęcisz. Doszliśmy do takiego bagna. Woda bardzo czysta. Ale też bardzo niebezpiecznie jest to. Można wpaść i nikt by już nas tu nie znalazł.
To trzeba mieć szczęście, co?
Woda jest super. Kryształ.
Ładnie?
No. Piasek wymywa. Jak się dobrze przyjrzymy, będzie nawet widać piasek.
Co takie białe?
Jak piasek do góry wylatuje. Ale nie widać teraz tego.
Jakie to jest miękkie wtedy.
Oparzelisko takie.
Piasek w górę idzie, to to jest naprawdę miękkie.
Tak więc bardzo niebezpieczne miejsce. Trzeba naprawdę uważać. Łukasz się już sam o tym przekonał.
Piękna miejscowa. Ryb nie ma. Gdzieś się pochowały. Ale my je znajdziemy. Patryk właśnie złapał krzaka. <laughs> Dobre i to.
No, brawo.
Jak widzicie, śnieg jeszcze jest, już coraz mniej, ryb nie ma.
Chodzi się jeszcze gorzej.
Niestety żaden z nas nie miał nawet kontaktu z rybą, więc kiepsko, bardzo kiepsko.
Nie widział.
No ale są tego plusy, pochodziliśmy, odpoczęliśmy.
Zmarzliśmy.
To też, ale
Było zimno jak.
czasem warto sobie pomrozić się trochę na tym dworze i także reszta tam gdzieś jeszcze idzie.
Zimno. Żeby jeszcze ryby były, ale ryb nie ma.
Zobaczymy, co będzie następnym razem. No a na dzisiaj kończymy. Także
Następny raz musimy wybrać inną rzekę.
trzymajcie się. Na razie.